Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z moją setunią ukochaną. Z pewnej strony kochaną, z pewnej strony znienawidzoną. Mam nadzieję, że dźwięk w tym filmie będzie dobrej jakości, bo kupiłem sobie mikrofon i adapter, ale coś mi to kurczę nie chciało działać. Już wczoraj jeździłem z pewną osobą, jeszcze nie mogę nic mówić na ten temat, ale tam to się za bardzo nie nagrało. Tutaj teraz w kasku sobie zdziałałem pewną rzecz, przerobiłem sobie go troszeczkę. Kask będę musiał prawdopodobnie kupić inny i to audio, które słyszycie, będę musiał w jakiś sposób po prostu starać się wyciszać i coś z nim działać. Jak widzicie, setka jest przerejestrowana już, ma tablicę. Powiem wam szczerze, że jest dzisiaj ciepło, więc trzeba przeskakiwać na ten motorek nasz ukochany. Zobaczcie, już kierunkowskaz kurde ułamałem ostatnio, ale to tam mniejsza, dzisiaj nie będziemy się bujać po jakichś ruchliwych drogach. <clears throat> Stopka jednak robi swoje, fajnie, fajnie mieć tą stopeczkę. O ty! Na biegu była, dlatego nie chciała odpalić. Ogólnie z tym mikrofonem to będę musiał sobie coś pomyśleć, bo szczerze wam powiem, nie pasuje mi to, jak on nagrywa. Jakość tego mikrofonu ogólnie nie jest zła, tylko problem jest z tym, że mam go bardzo blisko twarzy. A to jest mikrofon krawatowy, czyli powinien być oddalony od mojej buzi o jakieś 20-25 cm, żeby to działało tak, jak powinno. Ogólnie powiem wam szczerze, że setunią to już ładnych parę kilometrów zrobiłem. Jak byłem robić w niej przegląd, bo wiadomo, przegląd musi być zrobiony, nie? To miałem tutaj 8200 kilometrów. Chciałem wam tego motovloga już wam wtedy nagrałem, ale jak zobaczyłem, jaki jest dźwięk okropny, to po prostu postanowiłem, że nie będę wam takiego chłamu wypuszczał, bo mnie w ogóle nie było słychać. Teraz lepiej mnie słychać, ale ten dźwięk nie jest jeszcze tak dobry, jak być powinien. Ale spokojnie popracuję nad tym i będzie wszystko superancko. Tak jak mówiłem, 500 km już na Setuni zrobiłem, także troszeczkę wpadło. Sprawdzę sobie, czy mam kranik zamknięty. O, zamknięty, co ty gadasz, Piston? Otwarty. Paliwa nie mam jakoś za dużo, bo kurde, powiem wam szczerze, że odkąd ją wrzuciłem na te koła od Supermoto, to zrobiłem nią jakieś, nie wiem, 4 baki pełne, coś takiego. Olej do mieszanki to wyjeździłem w 3 dni. <laughs> Po prostu się nie mogę najeździć. Naprawdę bardzo przyjemnie mi się tym motorkiem jeździło. A ogólnie to niedługo będziemy nagrywać wam z Marcinem film prezentacyjny z jego KTM-a. Pojedziemy sobie może do jakiegoś miasta albo coś, żeby pojeździć. Już chciałbym, żeby założyć te interkomy, bo powiem wam szczerze, fajnie się jeździ we dwójkę, ale lepiej by się jeszcze jeździło, jakbyśmy mieli we dwójkę interkomy i byśmy się słyszeli nawzajem. Dobra, rozgrzana już jest.
No ogólnie muszę sobie kupić taki kask typowy do jazdy po asfalcie, bo jednak ten stawia trochę opory i robi taki niepotrzebny szum. Jarek z Project Cross Enduro ma jakiś mikrofon, zadyszkę, muszę się do niego zwrócić z prośbą, może mi udostępni linkacza do tego i sobie go zamówię, bo jak on nagrywa, to naprawdę ten dźwięk z mikrofonu jest kozacki. Mówiąc szczerze, zrobiłem już troszeczkę kilometrów tym motocyklem i nie mogę powiedzieć, że on jest komfortowy, ale ma fajną cechę, a mianowicie robi banana na ryju. Automatycznie, nie? Gaz do odciny, pełny dyfer i banan na twarzy sam przychodzi tak naprawdę. Robimy sobie małą trasę enduro, chłop ledwo co koła z enduro zdjął, a już go do enduro ciągnie. To trzeba być chorym na łeb. To trzeba być chorym na łeb. Ogólnie to wam powiem, że jestem trochę wkurzony, że się tak późno obudziliśmy z robieniem tych motocykli. Każdy z nas zwlekał, i ja, i Marcin. Obydwoje zwlekaliśmy troszeczkę. No i lato się skończyło, no niestety, kurczę. Teraz będę musiał chyba znowu brudasy założyć. Co prawda przyszedł mi cylinder do TPI, więc może TPI zrobię i na TPI trochę pojeżdżę. No zobaczymy, kurczę. Też bym chciał w tej setuni jeszcze porobić troszeczkę rzeczy, mianowicie założyć przedni błotnik od SMR-a.
Tak mi się wydaje, że to się SMR nazywa. Albo założyć błotnik od nowszego modelu i go uciąć, bo to też jest dobra opcja ogólnie. Jednak wentylator też bym chciał założyć łącznie z czujnikiem temperatury. Pewnie zapytacie, po co mi czujnik temperatury. Bo mam podejrzenia ogólnie, że ostatnia wymiana tłoka i to, jak był zużyty, było spowodowane tym, że moja pompa wody po prostu odmówiła sobie posłuszeństwa. I tak mi się wydaje, że mógł się trochę przegrzać gdzieś tam podczas jazdy. Ja co prawda nie szalałem jakoś strasznie, ale wiecie, jak to jest. A tutaj jednak jakbym założył sobie ten czujnik temperatury, to bym wszystko widział, wszystko bym mógł monitorować na luzaczku. Może wam się wydawać, że gadam głupoty, ale z drugiej strony wydawać następny raz kupę kasy na cylinder też mi się nie chce. Przy okazji, jeżeli znacie jakieś protipy, żeby ulepszyć światło w KTM-ie, to możecie mi dać znać. To oryginalne, ono jest ok. Widać coś podczas jazdy, ale powiem wam szczerze, że ono nie jest tak dobre, jak być powinno według mnie. Chciałbym jednak, żeby to światło troszeczkę bardziej oświetlało trasę, bo tak to trochę średnio widać wszystko dookoła. Wituś. Ogólnie to jeszcze mam troszeczkę planów na jazdę setką, a mianowicie chcielibyśmy z Marcinem pozabierać te motocykle i pojechać do jakiegoś miasta. Powiem wam szczerze, że to była super sprawa, bo my mieszkamy na strasznych wiochach i pojeździć w ruchu miejskim takim motocyklem to też fajna przygoda. Nie chodzi, wiadomo, nie chodzi tutaj, kurde, o ściganie się spod świateł do świateł, nie? Ale po prostu o taką zwykłą jazdę. No i też z Mariuszem planowaliśmy ogólnie jakieś tripy, żeby sobie porobić. Zawsze to coś ciekawszego niż po prostu jeżdżenie wokół komina, nie? Mam gogle brudne od much. Kurde, jadę i jestem pionową ścianą, o które wszystkie muszki się muszą pozabijać. O, ziomeczek na skuterku jedzie. Ciekawe, czy siemę pokaże. Twarda mina, kurde, nie pokażę mu siema, co on jakiś głupi? Ogólnie wam powiem szczerze, że jadę i jak jadą motocykle, to normalnie siema, siema, a skuterkowcy ani razu, nie? Ani razu, kurde. I tak rozkminiam, czy ja mam im pokazywać siemę, czy mam im nie pokazywać siemy. Tutaj jest taki uskok. No i nie wiem, czy mówiłem, ale ogólnie to bawiłem się jeszcze z jakością trochę. Ale to sami ocenicie na filmie, bo Postanowiłem, że będę nagrywał w 1440p, bo YouTube ma to do siebie, że wszystkie filmy, które są w 1080p, on dodatkowo kompresuje do jakiejś słabej jakości i wtedy one wyglądają jeszcze gorzej niż wyglądały w rzeczywistości. Yo, yo, yo. Nie czuję, że rypuję. Rypuję, ramuję. Jezu, jaki ja mam chory łeb. Rapuję. O, pan tir. Duży. Ogólnie to jeżeli możecie polecić, to polećcie mi jakąś kurtkę taką do jazdy na motocyklu. O, kierunkowskazu nie wyłączyłem. Z tego względu, że jeżdżę w kurtce zimowej, a pod nią mam tylko bluzę. A jak wiecie, zaraz przyjdą zimniejsze dni, jakieś mrozy czy coś tam, to będzie dosyć mocno wiało. Nawet jak nie będzie wiało, to będzie po prostu zimno. Także jeżeli macie jakieś sposoby, żeby się konkretnie ubrać, to mi możecie dać znać. I co my, mordo, teraz zrobimy? Ja się schowam tutaj w krzaki. No dawaj, jedź. Ale alejka. <laughs> Co za łeb chory. <laughs>
Ale halo, halo, mordo, dlaczego ty tylko KTM-a nie pokażesz? Ano dlatego, że na to przyjdzie czas. Tak na serio to sam nie wiedziałem, że spotkałem gdzieś tam Marcina po drodze, a jeszcze nie chcę tam kurde za bardzo nic zdradzać. Pewnie niektórzy gdzieś tam po grupach jakichś mogli widzieć, jak ten KTM wygląda już na kołach od Supermoto, ale wszystko w swoim czasie dowiecie się. Gdzie ja teraz w ogóle jadę? No jadę do Marcina prosto, bo zostawiłem tam u niego motocykl. Dlatego, że jak jechałem do niego, posiedziałem tam u niego może, nie wiem, 2 godziny, pogadaliśmy trochę. Patrzę na niebo, a tam kurde ciemno normalnie. Zadzwoniła do mnie mama, mówi, że jest festę, burza, że pada i tak dalej, i tak dalej, więc odpuściłem sobie wracanie i zostawiłem motocykl u niego. No i właśnie teraz po niego jadę. Ogólnie to w Setuni jeszcze nie mam przeskalowanego prędkościomierza. I powiem wam szczerze, że jak jadę sobie 90, to on mi pokazuje jakieś kosmiczne liczby. Tak jak mówiłem w filmie, że pogoda się zepsuje, to bardzo proszę, wtedy była chyba środa.
W czwartek od razu cyk, deszcz i dupa. Już więcej nie dało się rady pojeździć, nie? Zaraz wrócimy do domu, musimy jeszcze jedną ważną rzecz zrobić. Także ten motovlog, no niestety, ale taki króciutki był. Muszę naprawdę popracować nad tym dźwiękiem, bo nie podoba mi się to. A jak wrócimy do domu, no to zajmiemy się prędkościomierzem, bo musimy go przeskalować i przestawić mu rozmiar kół, bo jest tam ustawione 21-18, a tak nie powinno być, powinno być 17-17, więc jak przyjdziemy do domu, to przeskalujemy sobie prędkościomierz, pokażę wam, jak to zrobić. No i mam nadzieję, że pogoda niedługo dopisze i że będzie można coś tam jeszcze pojeździć, bo kurczę, szczerze wam powiem, przykro jest tak siedzieć w domu, deszcz pada i w ogóle. Dobra, nie będę tutaj zamulał, widzimy się w garażu.
Kata już mamy na miejscu. Teraz jak odpalimy sobie licznik, to tutaj na początku pokaże nam się rozmiar koła. Czyli 2205, a ma być 1882. Także zaraz tutaj zadziałamy i zrobimy magię. Na początek, żeby przestawić ten licznik, nasz nieszczęsny, trzeba sobie odpiąć tutaj przód. Także zdejmujemy to sobie, o ładnie, cała lampa powinna nam na luzaczku odejść. Rozpinamy sobie tą wtyczkę z trzema kablami. Tu mamy czerwony, brązowy i czarny. Musimy to rozpiąć. Jak widzicie, ładnie mamy rozpięte. I teraz przechodzimy do licznika. I teraz tak, odpalamy. Trzymamy. I przeskakujemy tutaj na WS, czyli Wheel Size. To se mryga, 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 S1, S2 i mamy WS. Mamy ustawione 2205, a mamy mieć 1882. Czyli schodzimy sobie.
Performing, never boring, now you can't afford it. Champagne Perrier, vintage friends on my face.
O, idealnie puściłem. No i mamy 1882. Klikamy to i przytrzymujemy. I to wsio. A na samym końcu po prostu trzeba połączyć te wszystkie kable tak samo, jak były podłączone wcześniej. I teraz tak, licznik już się nam wyłączył. Mamy wszystko złączone na dole i teraz powinno być 1882, czyli rozmiar naszego koła, który mamy założony teraz. No i sprawdzamy. No i bajeczka. Wszystko ładnie przestawione, także teraz nic, tylko ruszać w drogę. Przy okazji sobie zamówiłem olej i zestaw dysz głównych, dodatkowo świece, bo coś mam za ubogą mieszankę, muszę troszeczkę zwiększyć dyszę o 2. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać, bo czasami mam wrażenie, jakby po prostu miała za mało paliwa. Gaźnikiem tego za bardzo nie mogę wyregulować już, więc wrzucę sobie nową dyszę i zobaczymy, jak to będzie szło. Myślę, że sama zmiana dyszy dużo więcej poprawi. No i przy okazji będę musiał świecę wymienić, bo tamta słabo wygląda. Tutaj mam zmontowany film dla Was. Ja Wam dziękuję za dotrwanie do końca tego filmu. Pomimo małych błędów technicznych, błędów.
Problemów technicznych. Udało się to jakoś tam w miarę zminimalizować. Nie jest to jakoś super, ale mam nadzieję, że nie będziecie na mnie źli. Dzięki wielkie za to, że dotrwaliście do końca. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to możecie zostawić subskrypcję. Jeżeli się podobało, to zostawcie jakiegoś lajka. I to chyba wszystko. Do zobaczenia w następnym filmie. Dla tych, co pytają, kiedy Komar i kiedy WFM. Niedługo, niedługo będzie. Do WFM-ki części się już malują, także.